Zamknięta w słowach, silna kobieta, za murem swojego świata, wśród pędu do swego celu, schowana za brakiem czasu, gdy nikt nie widzi, otwiera drzwi do swojego innego świata. Drzwi, które są tak małe, że nikt ich nie widzi. Czasem sama zapomina, że one są tam, w tym murze twardego świata. Podąża za marzeniami. Miłości daje upust, tuląc swoje skarby. Lecz sama chowa się w tym świecie. Tam siada w swym fotelu utkanym ze swoich pragnień, czekając na gości, na kogoś, kto wyciągnie w jej stronę ręce. Tak niewiele, by zasnąć w ramionach świata. Tak mało pragnień, a jednak tak wiele. Nie prosi nikogo o chwilę bliskości. Nie skarży się, że nie ma czułości. Sama jest światem, pragnieniem, miłością, sercem na dłoni. Czy ktoś odnajdzie schowane w duszy jej drzwi do jej wspaniałego świata? Nie szukaj oczami, nie rękoma szukaj wejścia. Otwórz duszę swą, otwórz te drzwi. Ona czeka, by ktoś po prostu był, by wypełnił jej duszę.